Dzisiaj będę mówił kazanie na podstawie fragmentu z Ewangelii Jana, dwudziesty pierwszy rozdział, w którym Jezus zadaje pytanie Piotrowi, czy go miłuje. Wiele z wydarzeń jest opisanych w Ewangelii. Wydarzeń, które dotyczyły zarówno Jezusa, jak też Jego uczni. Można z każdego opisu wyciągnąć różne wnioski. Można poszerzyć swoją wiedzę, tak na temat samego Zbawiciela, jak też pozyskiwać informacje na temat Jego spotkań i rozmów z uczniami. Niech to wszystko nas, ludzi, żyjących w obecnych czasach, uczy wiele rzeczy. Mądrości Bożej. Ta wiedza biblijna była przydatna dla tych, którzy żyli przed nami, jak też będzie dla kolejnych pokoleń, aż do skończenia świata. Ta wiedza... Aha, to już, już... Tak, Biblia to jest skarbnica mądrości, ale czy każdy z tego czerpie tą mądrość? Niestety nie każdy. Dziś jesteśmy w miejscu, gdzie bez wątpienia są ci, którzy pragną stale lepiej poznawać tak Jezusa, jak też różne historie z Nim związane. Bohaterami dzisiejszego kazania będzie Jezus, jak też Jego ukochany uczeń Szymon Piotr. Wybrany do, spo-, do służby spośród wielu, których Jezus wyznaczył na Jego apostołów. Zapewne był silnym mężczyzną, bo tylko tacy mogli wykonywać zawód rybaka, czyli kogoś, kto musiał posiadać tak zwaną krzepę, aby radzić sobie pływając po wodzie nocą, aby łowić ryby, do których używano dużych sieci. Praca wykonywana była w zespole, więc trzeba było być kimś, kto, po, kto potrafi współdziałać z drugim człowiekiem.
Jezus spędził ze swoimi uczniami wiele czasu, ucząc ich rzeczy, które miały ich przygotować do niesienia słowa o Jego Ojcu. Każdy z dwunastu uczniów był gotowy zostawić własne rodziny, aby być razem z Jezusem i stawać się Jego naśladowcą. Wspaniałe zadanie, przywilej przebywania z Nim, z kimś, kto nie tylko był szczególnym człowiekiem, ale również Bogiem. Mogłoby się wydawać, że radość z tego faktu i miłość do Zbawcy sprawi, że każda trudna sytuacja w życiu Piotra będzie rozwiązywana z racji jego pewności co do siły miłości, którą obdarzył swojego nauczyciela. Wydarzenie związane z ostatnią wieczerzą w szczególny sposób opisuje tę pewność ucznia Jezusa co do jego wierności Jezusowi. Przeczytam fragment z Ewangelii Jana, trzynasty rozdział, trzydziesty szósty do trzydziestego ósmego wersetu. Wtedy Szymon Piotr zwrócił się do niego: Panie, dokąd idziesz? Jezus odpowiedział: Tam, dokąd idę, teraz iść ze mną nie możesz. Jednak potem pójdziesz. Piotr ciągnął dalej: Panie, dlaczego teraz nie mogę iść za Tobą? Życie moje oddam za Ciebie. Jezus odpowiedział: Oddasz za mnie swoje życie? Ręczę i zapewniam, zanim zapieje kogut, trzy razy mi się wyprzesz. Piotr nie miał pojęcia, z czym będzie się wiązał ten dialog z Jezusem i jak szybko jego treść w wyjątkowo krytycznej sytuacji zostanie mu przypomniana. I już przechodzimy do głównego fragmentu z Ewangelii Jana, rozdział dwudziesty pierwszy, który jest podstawą tego zwiastowania, a więc Ewangelia Jana, dwudziesty pierwszy rozdział od pierwszego do dziewiętnastego wersetu.
Potem Jezus znów ukazał się uczniom nad jeziorem Tyberiadzkim. Stało się to tak. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Dydymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza i dwaj inni spośród jego uczniów. Szymon Piotr powiedział: idę łowić ryby. A oni mu na to: my też idziemy z tobą. Wyszli więc, wsiedli do łodzi, lecz tej nocy nic nie złowili. A gdy nastał wczesny ranek, Jezus stanął na brzegu. Z początku jednak go nie rozpoznali. Wtem Jezus zawołał w ich stronę: chłopcy, nie złowiliście czegoś do zjedzenia? Odpowiedzieli: nie. Wówczas Jezus zawołał: zarzućcie sieć z prawej strony łodzi, a złowicie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej już wyciągnąć. Wtedy ukochany uczeń Jezusa powiedział do Piotra: to Pan. A gdy Szymon Piotr usłyszał, że to Pan, przepasał się szatą, bo był rozebrany jak do pracy, i skoczył do wody. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc sieć z rybami. Byli bowiem niedaleko od brzegu, około stu metrów. A gdy wyszli na brzeg, zobaczyli rozniecone ognisko wraz z ułożoną na nią rybą oraz chleb. Jezus zwrócił się do nich: przynieście kilka ryb z tych, które przed chwilą złowiliście. Szymon Piotr poszedł więc i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb. Było ich sto pięćdziesiąt trzy. Ale pomimo tak wielkiej ich liczby sieć się nie rozerwała. Chodźcie na śniadanie, zaprosił Jezus, a żaden z uczniów nie odważył się go zapytać, kim ty jesteś? Mieli, nie mieli żadnych wątpliwości, że to Pan. Tymczasem Jezus podszedł, wziął chleb i dał im, podobnie i rybę. Był to już trzeci raz, jak Jezus ukazał się uczniom po swoim zmartwychwstaniu. Gdy więc zjedli śniadanie, Jezus zapytał Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie bardziej niż pozostali? Odpowiedział: tak, Panie. Ty wiesz, że cię kocham. Pan na to: dbaj o moje jagnięta.
Lecz zapytał go znowu po raz drugi: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Odpowiedział: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Pan na to: paś moje owce. W końcu zapytał go po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Piotr zasmucił się, że go Pan zapytał już po raz trzeci: czy kochasz mnie? I odpowiedział: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. Jezus na to: dbaj o moje owce. Ręczę i zapewniam, gdy byłeś młodszy, sam się przepasywałeś i chodziłeś, dokąd chciałeś. Lecz gdy się zestarzejesz, wyciągniesz swoje ręce, a kto inny cię przepasze i poprowadzi, dokąd nie, nie chcesz. W tych słowach chciał zaznaczyć, jaką śmiercią Piotr uwielbi Boga. Potem dodał: chodź za mną. A więc mamy drugą część Bożego działania Jezusa na ziemi po zmartwychwstaniu. Wcześniej Jezus ukazał się już uczniom, ale teraz nagle pojawia się nad jeziorem Tyberiadzkim, aby być z nimi po raz kolejny jako ten, który usługuje. Jaka cudowna postawa. Jezus, Bóg, przygotowuje posiłek dla swoich uczniów, apostołów. Jest wśród nich również Piotr, który zaparł się Jezusa z lęku, z obawy przed karą, może śmiercią. I w tym momencie powrócimy do wydarzenia, do tego wydarzenia. Przeczytam zaparcie się Jezusa z Mateusza, dwudziesty szósty rozdział, sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt pięć. W tym czasie Piotr siedział na zewnątrz, na dziedzińcu. Podeszła tam do niego jakaś służąca. Ty też byłeś z tym Galilejczykiem Jezusem, zauważyła. On jednak wyparł się wobec wszystkich. Nie wiem, o czym mówisz. A gdy pod, podszedł w stronę bramy, zobaczyła go inna i powiedziała do tych, którzy tam stali. Ten człowiek był z Jezusem z Nazaretu. Piotr znowu zaprzeczył pod przysięgą. Nie znam tego człowieka. Po chwili zaś podeszli stojący tam ludzie i stwierdzili. Ty naprawdę jesteś jednym z nich, zdradza cię sposób mówienia. On jednak zaczął zaklinać się i przysięgać. Nie znam tego człowieka. I wtedy zapiął kogut.
Piotr przypomniał sobie słowa Jezusa. Zanim zapieje kogut, trzy razy mnie się wyprzesz. Wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. Tak, to strach przed cierpieniem sprawił, że tak oddany uczeń, który przysięgał, że nigdy się nie zaprze Jezusa, że przecież jest gotowy oddać za Niego życie, nie zdał tego egzaminu. Dosłownie po kilku godzinach. A więc teraz, będąc nad jeziorem, z jednej strony jest zapewne szczęśliwy, bo przecież jest przy swoim Bogu przyjacielu. A z drugiej strony ma przed oczyma wydarzenie, o którym trudno zapomnieć. Zaparcie się Jezusa. Jezus więc z uczniami nad jeziorem, czy od razu skierował pytanie do Piotra odnośnie jego uczuć do niego? Czy może wcześniej rozmawiał z kimś innym? Nie mamy informacji w Biblii. Jedno jest pewne. Piotr jest tutaj główną postacią, bo poświęcono mu szczególny czas. Nazwa tego rozdziału dwudziestego pierwszego to pytanie o miłość. Pan pyta swojego ukochanego ucznia, czy go miłuje, a on daje odpowiedź twierdzącą. Ale dlaczego po raz kolejny pada to pytanie? Szymonie, synu Jana, czy mnie miłujesz? I kolejny trzeci raz. Szymonie, synu Jana, czy mnie miłujesz? Jak przykre musiało to być uczucie. Trzykrotnie pyta Jezus o miłość. Nie mogło być czymś to pytanie niezrozumiałym dla kogoś, kto zawiódł, kto zaparł się Jezusa. A może wręcz zdradził tego, którego przecież miłował. A jednak Jezus go nie odrzucił i zlecił mu bardzo ważne zadanie. Bo cel tego, co, cel tego, co Piotr miał dokonać, był większy od wszystkich zranień, jakie Jezus doświadczył, zawodząc się na Piotrze. I już pozostawiamy tę postać Piotra, lecz raczej spróbujmy z tej historii wyciągnąć może jakąś mądrość. Rady dla siebie, a więc dla uczniów Jezusa dzisiejszych czasów.
Każdy z nas ma jakieś zadania do wykonania na tej ziemi. Jedni już pozostali, poznali dobrze Boga, Jego naturę, głos, rodzaj misji, jaką ma, nam zleca, a inni będą to wszystko rozwijali, może są w toku tego rozwoju, procesu. Jak bardzo trzeba przylgnąć do Jezusa. Jak mocno trzeba się trzymać Jego słowa, zleceń, głosu, aby nie zawieść Go w tym świecie pełnym zła, pokus, lęków, które są i będą się nasilać, bo czasy zmierzają ku końcowi, a miłość i odwaga u wielu będzie słaba. Jak nie zawieść Boga? Jak poradzić sobie, gdy ciało lub duch słabnie? To są pytania, na które możemy szukać odpowiedzi tylko i wyłącznie u dawcy życia. U tego, który ma moc nas pocieszyć, podnieść, gdy upadamy, wzmocnić, otulić swoim słowem zapisanym w Biblii. Dam takie przykłady. W Jana szesnaście trzydzieści trzy. Daj mi troszkę. W Jana szesnaście trzydzieści trzy. szesnaście trzydzieści trzy. Powiedziałem wam o tym, abyście we mnie mieli pokój. Na świecie będziecie doświadczać ucisku, ale odwagi, ja odniosłem już zwycięstwo nad światem. I w psalmie, Psalm dwudziesty trzeci przeczytam. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Pasie mnie na zielonych łąkach. Prowadzi nad spokojne wody, orzeźwia moją duszę, a ze względu na swoje imię idzie przede mną ścieżkami sprawiedliwości. I choćbym nawet szedł doliną cienia śmierci, zła się nie przestraszę, przecież Ty jesteś ze mną. Twoja łaska i Twój kij są mi źródłem pociechy. Zastawiasz przede mną stół na oczach moich wrogów. Namaszczasz olejkiem mą twarz.
A mój kielich już pełniejszy być nie może. Tak, Twa dobroć i łaska nie odstąpią mnie na krok przez resztę mego życia i zamieszkam w domu Pana na długo. I Psalm pięćdziesiąty szósty, jedenaście, dwanaście. Bogu, którego słowo sławię, Panu, którego słowo cenię, Bogu ufam, nie boję się, co mi mogą zrobić śmiertelni. I pięćdziesiąty siódmy, drugi do czwartego wersetu. Zmiłuj się nade mną, Boże, zmiłuj się nade mną, bo moja dusza w Tobie szuka schronienia. W cień Twoich skrzydeł uciekam, dopóki trwa zagrożenie. Wołam do Boga Najwyższego, do Boga stróża moich spraw. On ześle mi pomoc i ratunek z nieba. Podepcze moich gnębicieli, Sela. Bóg okaże mi łaskę i objawi swą wierność. Tak, tak. Podsumowując, czy Piotr, czy Piotr kochał Jezusa? Kochał. Zostawił swój dom, najbliższych i był gotowy na służenie całym sercem. Czy była to miłość agape? A więc ta zdolna do poświęceń? Mogła, mogłoby się wydawać, że tak. Czy cenił jednak własne życie bardziej niż prawdę? Ta historia z zaparciem Jezusa pokazała, że własne życie cenił bardziej. Jezus mu przebaczył, tak jak przebacza nam. Jezus wiedział, co zrobi Piotr i mu o tym powiedział wcześniej. I to w chwili lęku nie powstrzymało Piotra od zaparcia się Jego, Jezusa. Nasz Zbawiciel ma tak wielką miłość do każdego z nas, że również gdy zawodzimy, nie rezygnuje z nas. Chce, abyśmy tak jak Piotr nadal mówili innym o Bogu, o Królestwie Niebieskim. Czy my tak potrafimy kochać, wybaczać i błogosławić ludzi? Nie chodzi o tych, których łatwo jest kochać, bo to i poganie czynią, ale o tych, którzy nie są nam życzliwi, a może nas drażnią. Zadajmy sobie to dzisiaj pytanie.
Małżonk, trzymajmy się razem, tak w małżeństwach, jak też jako Kościół. Małżonkowie, niech Pan daje wam siły do wierności Jego Słowu. Wyprzedzajcie siebie nawzajem w życzliwości, pomocy. Dziękujcie za to, że macie siebie nawzajem. Słuchajcie tego, co drugi czuje. Nie unoście się gniewem, lecz raczej mówcie o tym, co boli i nauczcie się wyczuwać to, co drugi przeżywa. Nie wypominajcie sobie nawzajem tego, co było złe, ale przebaczajcie i zapominajcie. Bądźcie wzorem dla tych, którzy Boga nie znają. Ludzie nie pójdą za tym, który, którego nie będziemy godnie reprezentować. Wybaczajcie sobie nawzajem, bo Jezus wybaczył Piotrowi i jeszcze go wywyższył, zlecając mu piękną misję, misję pasienia Jego owieczek, a więc ludzi. Kościele, nie bądźmy jak ci, którzy milczeniem nie dają innym możliwości poznania Jezusa, takim, jakim On naprawdę jest. Bądźmy tymi, którzy dzięki miłości do Jezusa, z którym mamy codzienną relację i dzięki Jego Duchowi Świętemu, który przecież jest w nas, z radością w mocy Jego mówimy, jak dobry jest Bóg. Tego życzę tak sobie, jak i też wam. Amen.
Niech ci błogosławi Pan, niechaj cię strzeże, niech rozjaśni oblicze swe nad tobą i niech miłościw ci będzie. Niech ci błogosławi Pan, niechaj cię strzeże, niech obróci twarz swoją ku tobie i niech da ci swój pokój.
Niech ci błogosławi Pan. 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 Niechaj cię strzeże. Niech rozjaśni oblicze swe nad tobą i niech miłościw ci będzie. Niech ci błogosławi Pan. Niechaj cię strzeże. Niech obróci twarz swoją ku tobie i niech da ci swój pokój. Niech ci błogosławi Pan. Niech ci błogosławi Pan. Niech ci błogosławi Pan. Niech ci błogosławi Pan. Niech ci błogosławi, niech ci błogosławi, niech ci błogosławi Pan. Niech ci błogosławi, niech ci błogosławi, niech ci błogosławi Pan. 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 Niech ci błogosławi Pan.
Błogosławi Pan. Niech ci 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 błogosławi. Niech ci błogosławi Pan.